Prawie 17 tysięcy złotych zebrano podczas licytacji bombek przygotowanych przez znanych radomian w ramach dorocznej charytatywnej akcji Przyjaciele Dzieciom Malowanie Bombek. Licytacja odbyła się podczas gwiazdkowego koncertu w sali koncertowej Radomskiej Orkiestry Kameralnej. Na sprzedaż zostały wystawione bombki pomalowane przez polityków, samorządowców, dziennikarzy, artystów i przedstawicieli służb mundurowych. Najdrożej została sprzedana bombka prezydenta Radosława Witkowskiego, za którą prezes MPK Krzysztof Zalibowski zapłacił 2000 zł. Wysokie kwoty uzyskano także ze sprzedaży ozdób przygotowanych przez wiceprezydent Katarzynę Kalinowską, sekretarza miasta Michała Michalskiego, dyrektora kancelarii prezydenta Mateusza Tyczyńskiego czy wiceprezydenta Jerzego Zawodnika. Zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na leczenie i rehabilitację rocznej Mariki, która choruje na rdzeniowy zanik mięśni.
Po raz kolejny pokazaliśmy, że potrafimy w takich momentach zrobić coś niesamowitego. Zakładam, że ta kwota, ta wartość pozyskana z licytacji będzie po raz kolejny rekordowa. Pomożemy młodej radomiance, która tego potrzebuje. Ona naprawdę potrzebuje naszej pomocy, a my dziś możemy jej dać coś wielkiego, jednocześnie pokazując taki wielki gest serca.
Prezydent Radomia Radosław Witkowski jest przekonany, że każda zebrana złotówka zostanie dobrze spożytkowana, ponieważ będzie służyła małej Marice.